Witajcie, dzisiejszy wieczór, a właściwie popołudnie spędzam na rozdaniu nagród, które nazywają się Węże. Dla wyjaśnienia jest to odpowiednik światowych Złotych Malin, czyli nagrody za największe żenady filmowe. I jestem bardzo ciekawa, kto się pojawi, kto będzie miał na tyle odwagi, żeby przyznać się do tego, że no cóż, w tym roku było nie najlepiej. Mają się pojawić na przykład gwiazda, gwiazda, gwiazda. Ma być też Mariusz Pujszo, Mariusz Pujszo, ma być gwiazda, Łukasz Nowicki, Piotr Adamczyk, Mateusz Damięcki i gwiazda, gwiazda, gwiazda. Jestem ciekawa, czy faktycznie tyle gwiazd się dzisiaj pojawi. Jak sądzisz, czy gwiazdy nominowane tutaj w tych wielu kategoriach, czy pojawią się?
Pewnie w większości się nie pojawią, aczkolwiek widziałam Mariusza Pujszo, więc okazuje się, że jednak ktoś się pojawi. Fajnie by było, gdyby się ktoś pojawił i pokazał, że ma dystans do siebie, bo tak naprawdę myślę, że o to w życiu chodzi, żeby się nie traktować do końca poważnie. Myślę, żeby to dużo więcej pozytywnego zrobiło nawet nie samej gali, tylko właśnie gwiazdom nominowanym, bo przecież już są nominowane, już dostają nagrody i tak wiadomo, i tak wszyscy o tym wiedzą. Więc jakby przyszły, pojawiły się, to mogłyby z tego dla siebie wyciągnąć trochę pozytywnego PR-u i tak ocieplić wizerunek.
Czekając na rozpoczęcie gali, siedzę sobie na rozkosznych schodach teatru Tomka Karolaka i postanowiłam trochę przybliżyć wam temat tej gali, czyli kto jest nominowany. Przede wszystkim absolutnym faworytem we wszystkich właściwie kategoriach jest film Kac Wawa, nominowany aż 16 razy. Ale są nominowane na przykład tak doskonałe aktorki jak Alicja Bachleda-Curuś, czy Sonia Bohosiewicz, czy Roma Gąsiorowska, nawet Marta Żmuda-Trzebiatowska, czyli może być duża niespodzianka. Natomiast moją ulubioną kategorią jest żenująca scena. Uwaga, nominowani to na przykład Alicja Bachleda-Curuś, obnażająca pierś do leczenia. Bitwa pod Wiedniem. Nie wiem, co to znaczy, nie wiem, co znaczy wyjmować pierś do leczenia, ale naprawdę chcę się dowiedzieć. No i takim drugim moim faworytem jest no, Mariusz Pujszo kopulujący z poduszką. Nie wiem, co o tym myśleć, ale naprawdę czekam na tą galę. Myślę, że będzie to wydarzenie roku, moje ulubione.
Nasz film powstał po to, żeby był najgorszy. W przeciwieństwie do reszty filmów.
Piotr Adamczyk, Bitwa pod Wiedniem. Mariusz Pujszo, Kac Wawa. Mariusz Pujszo, komisarz Blond i Oko Sprawiedliwości.
Pies, pies, pies.
Komisarz Blond!
Borys Szyc, Kac Wawa.
Nagrodę zdobywa Borys Szyc, proszę Państwa. Gra teraz Hamleta. Więc ma dylemat wziąć czy nie wziąć, ale zapowiedział, że zaraz po przedstawieniu, które kończy się o 21:00, przyjeżdża odebrać osobiście, także odstawiamy jego węża na stolik.
Alicja Bachleda-Curuś, obnażająca pierś do leczenia, bitwa pod Wiedniem. Michał Milowicz, biegający do toalety z biegunką, Kac Wawa.
Co jest, majster? Znowu kurwa, no.
Mariusz Pujszo, kopulujący z poduszką, Kac Wawa. Mariusz Pujszo, reanimujący królika. Komisarz Blond i Oko Sprawiedliwości.
Mariusz Pujszo!
Mariusz Pujszo, tegoroczny lider w ilości nominacji, 5 w trzech kategoriach. To
Za najgorszy film Kac Wawa. Jacek Samojłowicz, koproducent.
triumfator tegorocznych węży. 16 nominacji ostatecznie zamieniło się w 7 nagród, w tym Wielkiego Węża.
Jakby to mogło być, jeżeli robiłem film, za który dostałem 36 nagród i wtedy się pojawiłem, to teraz jak jest jakaś antynagroda, to co, mam się schować?
Ta idea jest szczytna, że to jest taki wentyl. Widziała pani, co się działo. Widziała pani, jak reagowała publiczność, jaki to był szczery, wspaniały śmiech.
Doskonale.
Wszyscy wiemy, o co chodzi przecież tak naprawdę. Zapraszamy za rok.
We wtorek 1 kwietnia spotykamy się.
Zapraszamy za rok.
Absolutnymi zwycięzcami dzisiejszej gali okazały się takie osoby jak Mariusz Pujszo, który otrzymał nagrodę za całokształt twórczości oraz film Kac Wawa. No, nie była to jakaś tam wielka niespodzianka, ale ostatecznie twórcy nagrodę odebrali i tu za to chapeau bas. Natomiast gwiazdy, które były nominowane, niestety no, nie pojawiły się. Okazuje się, że w naszym showbiznesie dystansu jednak do siebie nie za bardzo, nie za bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o imprezę, no genialna, genialna, bawiłam się jak nigdy. I za rok na pewno przyjdę. A tymczasem do zobaczenia.